Witajcie! Tu znowu Vithar, a to jest oczywiście kolejny odcinek Limbo, w którym naszła mnie rozkmina na temat pewnej skrzynki. A mianowicie tego, jakie może być jej zastosowanie w pewnej zagadce przestrzennej i co zrobić, żeby zrzucić ją poprawnie na windę, która wisi sobie trochę chyba pod kątem. No niestety. Ale wydaje mi się, że jak ją postawię tutaj, na przykład tu, powinna spaść na windę. Chyba. Nie wiem. Przekonam się. Właściwie sprawdzę to w prosty sposób. Po linii strzału. Nie ma tej linii strzału, znaczy, że się udało. Ha! I'm fucking genius. Damn. <laughs> What? No, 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 never try it again. My chest. Dobry czujnik biologiczny z tego badziewia. Jej, wiedziałem, że coś ciekawego tu jest. Kolejna skrzynka. To do czego do kaduka ja ją wykorzystam? I serio ta skrzynka nie ma tu żadnego zastosowania? Absosmerfnie żadnego? No nie wiem, zobaczy się. Do czegoś pewnie służy. A ja przekonam się o tym, gdy zabiorę z powrotem moją małą skrzyneczkę, bez której nie przejdę tam. Bo karabin pewnie zdąży mnie poszatkować, jeżeli bym to zrobił bez tej skrzynki.
A tak co najwyżej przypomni sobie o mnie drugi. Właściwie wiem, po co mi te dwie skrzynie. Damn, ale jestem genialny. W każdym razie chyba wiem. Nie wiem. <laughs> Wiem, ale nie wiem. Tak, to jest zdecydowanie good answer. Ale tell me, bro, że to jest to i myślę, że to jest to. I myślę, że to odkryłem i myślę, że może nie znalazłem sekretu, ale znalazłem rozwiązanie jednej zagadki. Damn, I'm so fucking genius. I to chodzi o to, że ta jedna skrzynka musi być rzucona tu. Właściwie nie tu, ta jedna skrzynka musi wylądować na tym. W czasie, kiedy to się wysuwa, ta druga skrzynka musi wylądować przed tym, w czasie, gdy to idzie w dół. Tak po trosze. To nie. Trochę to źle obliczyłem. Damn, udało się. Brawo ja. Hmm. Ta podróż trwa dalej. Ciekawe, co to odpala. Wielki mama mama magnes. Co się stanie, jak zostawię tamten, a wyłączę ten? To dalej działa. Hmm. Czekaj, no. Czy to się jakoś wyłączy?
Chwila, to jest... Wiem! Magic! Wiem już, co zrobić w jakiej kolejności. Czekaj, to odpycha? Nie przyciąga? Ale chyba wiem, co mam zrobić. Patrzcie. To musi zostać przy ziemi. A to zmienia grawitację, albo przynajmniej coś tam włącza, co przyciąga. Niech mi ktoś wytłumaczy, jak to działa. Że cholera magnes nie umie tego utrzymać. Myślałem, że to jest inaczej. I zawiodłem się. Damn, tak bardzo się zawiodłem. Magnes jest u góry. Czyli zaraz. A jeżeli to chwycę tam, włączę magnes i wyłączę to. Hmm. To jest sprytna dopiero sztuczka. Jak mam zrobić to w taki sposób, żeby zdążyć to zrobić? Tu jest jakiś trik, ale nie wiem jeszcze jaki. I nie wiem, o co oparty. Hmm. Magnes jest u góry, to na pewno. Na pewno mam wszystko. Dobra, użycie tego sprawia, że oba idą do góry. Użycie magnesu sprawia, że oba są przyklejone. Jak wyłączę to? Chyba że... Powiedz, że się... Brawo ja, udało mi się. Tak. Chodzi o inną magię. Ten się przykleja szybciej i trzeba odebrać to przyklejenie, zanim się przyklei. A teraz brace yourself. Pora na zabawy z grawitacją.
E, dobra. Tego nie było. Znaczy było, ale nie wiem, który raz, więc... It's not important yet. Chyba że mam to chwycić rzeczywiście w tą stronę. I co teraz? Wow! To jest awykonalne, kurde no. Nie lubię takich głupich zagadek, no. Seriously. A, nie! Za jakie grzechy Tartaru? Idź się utop w wulkanie, człowieniu. Hmm. Zabawy z fizyką są tutaj naprawdę kozackie. Uff. A, nie! Uff. Last moment. To mnie nie lubi, naprawdę. Nie mów, że... Nie, na szczęście co innego mam już. Co miałem z tym zrobić? Jakoś to włączyć? Przełączyć?
Tak. O matko. To jest dopiero gwóźdź programu. Ha, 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 ha. Ha, ha. Dejm, nie lubię takiej szmiry. Raz, dwa. Eee, nie jesteś uczciwy. Dejm, jak to trzeba mieć opanowane. Uff. Raz, dwa. Cofam, co mówiłem o zagadkach z obracaniem grawitacji. Zagadka ze zmianą grawitacji totalną to dopiero gówno. A jeszcze będzie jedna polegająca na takim dzikim skoku. Ej, to było nieuczciwe. Hmm. Nie lubisz zagadek z grawitacją? Okej, damy ci takie, które są na czas. Żebyś ze swoją ukochaną grawitacją mógł bawić się naprawdę szybko. Oła. Odjebało mu twarz. Dobra, jak tak czasem się zastanowić, jaka ta gra jest brutalna. Mimo że nikogo tu nie mordujemy, nic się ten... Nasza postać umiera w takich paskudnych okolicznościach. To tak jest smutne w sumie.
No nie! I to jest chamstwo, frajerstwo, buractwo i cebulactwo. Damn. Seriously? Niech mi ktoś powie, łaskawie, jak ja mam tego kuźwa dokonać? Nie widzę tu żadnego magicznego sposobu. To jest brutalne i wredne. Hmm. Damn. To się dopiero nazywa strefa perfect timingu. Hm. To jest zabawa. O, jak to rozkminić?
Hmm. Zabawa przednia. Damn, nie umiem tego wyczuć na słuch, serio. Jest, dobry moment. Damn. To jest ciężkie i wiem, co trzeba zrobić. I bang! Przeskakujemy przez lustro. O nie. Chyba tego nie przeżył. A może przeżył? Hmm. Co będzie dalej? Oczekujemy w napięciu. Patrzymy. Czekamy. I wszystko w tym momencie zwolniło. Wstawaj. Czy to nie tu zaczęła się twoja przygoda?
Zdziwiony tym faktem? Czyżbyśmy zatoczyli pętlę? Damn, what a mindfuck. Nice mindfuck. Przeszliśmy przez to wszystko tylko po to, żeby wylądować na samym początku. Damn. Czyżby nasz Piotruś był skazany na to, że nigdy nie znajdzie siostry? Ale chwila. Jest. Znalazł ją. Znalazł ją w samym sercu Limbo. To by było na tyle. Mam nadzieję, że podobała się wam ta mała podróż z moim udziałem. Serdecznie polecam grę Limbo. Co prawda, jeżeli to obejrzałeś, drogi widzu, to nie masz za bardzo po co przechodzić Limbo, chyba że właśnie samemu spróbować się. Czy potrafisz przejść to z mniejszą ilością zgonów niż ja? Nie pamiętam dokładnej liczby, ale była ona duża, bardzo duża. No nic, to tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, jeszcze raz powiem, że seria się podobała. Zapraszam na kolejne odcinki innych serii, które na pewno będą się pojawiać na kanale. Oraz oczywiście zapraszam na Gamisferę, która jak zwykle w każdą sobotę. Trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia. Pa!